Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z kodami, które z wielu różnych powodów zostały do The Sims 4 zakazane, a ja dzisiaj pokazuję wam, jak je odblokować. Zacznijmy od tego w ogóle, dlaczego te kody zostały zakazane. Słuchajcie, kiedyś, dawno, dawno temu do The Sims 4 kodów było bardzo dużo i było ich o wiele więcej niż teraz, ale po wyjściu dodatku 4 pory roku do The Sims 4 twórcy postanowili zablokować te kody z tego powodu, że jakby wprowadzały one zbyt dużą ingerencję w grę i ich użycie było zbyt dużym zagrożeniem dla gry. Mogły te kody tą grę naprawdę bardzo doszczętnie popsuć, mogły sprawić graczom wiele problemów, psuć jakieś, wiecie, save'y i tak dalej, i tak dalej. Więc twórcy bardzo bali się tego, co gracze mogą z tym zrobić i po prostu zdecydowali się na usunięcie tych kodów z The Sims 4 i gracze normalnie nie mogą z nich korzystać. Natomiast wiecie, standardowo ekipa, która tworzy mody, zauważyła, że te kody jeszcze dostępne są właśnie w kodach gry, że one cały czas są dostępne dla deweloperów i właśnie są dostępne w wersjach deweloperskich, czyli w wersjach, z których korzystają właśnie twórcy gry, SimGuru i inni, i oni z tych kodów właśnie mogą korzystać, więc oni dotarli, twórcy modów, właśnie do tych kodów i znowu przywrócili możliwość ich używania. I ja dzisiaj właśnie skupię się na tym, żeby wam pokazać, jak tych kodów używać. Pokażę wam te najciekawsze według mnie kody, ale teraz przejdźmy sobie do listy tych kodów, która jest dosyć długa i ja wybrałem tylko kilka z nich. Spójrzcie na listę tych kodów, które tutaj wszystkie są. Jest ich naprawdę mega, mega dużo. Ja tak naprawdę nie wiem, jak z wielu z nich skorzystać nawet, bo nie są wytłumaczone właśnie korzystanie z nich, więc jeżeli wy znajdziecie jakiś dosyć ciekawy kod, który by się przydał może w rozgrywce albo pomógł jakoś właśnie nam, to możecie go wpisać w komentarzu. Ja oczywiście do tej strony pozostawię wam link. Na samym początku zaczniemy sobie od tych takich najpotrzebniejszych i najciekawszych smaczków, później przejdziemy do troszeczkę innych rzeczy. Nie wyłączajcie tego filmu, później przejdziemy sobie do tego, jak na przykład wywołać ogromny pożar w domu, albo różne naprawdę rzeczy, których nawet byście się nie spodziewali, że potrafią się tutaj przydarzyć właśnie w tej rozgrywce i w ogóle w tej grze. Także słuchajcie, przejdźmy sobie do bardzo potrzebnej rzeczy według mnie. I pierwszy kod to jest kod na generowanie outfitów dla simów, ale zanim to zrobimy, to pamiętajcie, żeby wpisać sobie kod, który nazywa się Testingcheats true, Testingcheats on. On odblokowuje nam wszystkie kody. I następnie wpisujemy kod, który właśnie wygląda tak. Mamy outfits.generate podłoga outfit i wpisujemy sobie 0. 0 to jest outfit, to jest strój, który jest strojem codziennym. Jedynka to będzie strój oficjalny, trójka to będzie sportowy i tak dalej, i tak dalej. I dzięki temu będziemy mogli właśnie sobie wygenerować jakiś strój. To jest dosyć przydatne, jeżeli chodzi o osoby latające sobie po mieście, ponieważ oni bardzo często wyglądają masakrycznie słabo i po prostu dużo łatwiej będzie ich w ten sposób zmienić strój, po prostu dodać na chwilę do rodziny, zmienić strój, wyrzucić i tyle. Także spójrzcie sobie, w ten sposób to wygląda. No i wygenerujmy sobie jakiś strój dla niej. <laughs> Mamy taki strój, nie do końca piękny, nawet jakiegoś winiacza sobie tutaj dała, ale patrzcie, możemy tak generować i próbować, aż w końcu wyjdzie nam coś, co będzie dla nas fajnego i przydatnego. Ja mam, wiecie, mody, więc to czasem może wyglądać dosyć komicznie, ale z czasem naprawdę możecie sobie wybrać jakąś perełkę i uwierzcie mi, tutaj się również zmieniają dosyć często właśnie również dodatki. Czasem rzadziej, czasem nie, ale jak widzicie, jakieś zmiany zachodzą i można coś lepszego stworzyć, co będzie wyglądało całkiem przyjaźnie. O, to jest na przykład strój, który udało mi się wylosować. No, czy dla takiego taunisa, dla takiej osoby miastowej to jest jakiś mega zły strój? Nie, wydaje mi się, że jest całkiem git. Także ten kod jest polecany ode mnie dla Was. Kolejny kod związany jeszcze z outfitami to jest kod outfits copy podłoga outfit i jeżeli chcemy skopiować właśnie strój, powiedzmy sobie wizytowy, no to musimy wpisać strój, na który chcemy, żeby dany strój był skopiowany i później strój, z którego chcemy kopiować. Czyli ja chcę skopiować na strój codzienny ze stroju właśnie wizytowego. Tutaj mamy strój codzienny jedynka, strój wizytowy dwójka, ten. No i sprawdźmy, jak to będzie wyglądało, czy uda się. Udało się, także widzicie, jest to również pomocne. I jeżeli chodzi o kody związane z właśnie strojami, to będzie tyle. Przejdziemy teraz do kodów związanych z czasem, bo to też jest dosyć interesujące. Mamy taki kod, który właśnie brzmi i wygląda tak: Clock Advance Game Time. To jest kod, który zmienia nam czas i aby zmienić jakieś godziny w przód, musimy wpisać właśnie ilość godzin albo ilość minut. Czyli jeżeli chcemy, żeby nasz czas przesunął się o na przykład 3 godziny i 21 minut, wpisujemy to mniej więcej tak i uwaga, tadam, tadam, zmieniło się nam już tutaj wszystko. Za sekundkę sobie puścimy i widzicie, mamy niedzielę, godzinę 17:24. Pamiętajcie tylko, że potrzeby waszych simów też wtedy mogą się przesunąć o to, ile przesunęłyby się właśnie przez tą ilość godzin, więc o tym też musicie pamiętać, bo to może przysporzyć wam wiele problemów, jeżeli na przykład chcecie się o 48 godzin albo nie wiem, 100 parę godzin przesunąć, to wasi simowie mogą po prostu automatycznie umrzeć, także uważajcie na to. Kolejny kod, który według mnie jest dosyć przydatny, to jest kod o nazwie Sims Modify Funds i to jest kod, który nie zmienia nam ilość pieniędzy, a który po prostu nam dodaje ilość pieniędzy, więc jak wpiszemy sobie coś takiego sims.modify podłoga funds i 1000, to dostaniemy 1000 simoleonów więcej. Jeżeli wpiszemy sobie 100 tysięcy, to dostajemy sobie 100 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. To też jest przydatne, jeżeli chcemy na przykład, nie wiem, zrobić sobie jakąś pożyczkę, coś w tym stylu. Też interesujące. No i oczywiście standardowo możemy wpisać sobie tutaj minusik na początku i wtedy zabiera nam te pieniądze, także wszystko jest git, dosyć intuicyjne, dosyć fajne. Do jednego z kolejnych zakazanych kodów będzie nam potrzebny taki, można powiedzieć, numer PESEL naszego Sima. Nie wiem, czy wiecie, ale Simowie właśnie mają również swoje numery przystosowane, specjalne i tutaj ja to po prostu nazwałem takim numerem PESEL.
I żeby zdobyć taki numer PESEL, musimy sobie wpisać sims.get, podłoga sim, podłoga ID, podłoga by name i teraz wpisujemy imię i nazwisko naszej simki. Moja simka to Pauline Bannister i wejdźmy sobie tutaj, napiszmy, zaraz zobaczcie, jak to wygląda. Klikamy sobie, jak już mamy wpisane Enter i jak widzicie, tutaj jest ID naszego sima, niestety nie da się go skopiować, więc musicie najlepiej sobie go gdzieś przepisać po to, aby właśnie włączyć następny kod, a następny kod to jest kod na ciążę, na taką instant ciążę, jakbyście kupili sobie, słuchajcie, ciążę w sklepie i tyle, nic nie trzeba robić, tylko wpisać kod QA, pregnancy.is podłoga pregnant i właśnie ID, czyli ten PESEL naszej simki. Ja teraz go przepiszę, to troszeczkę minie, także dajcie mi sekundę. Uwaga, klikamy Enter i w tym momencie nasza simka jest w ciąży. Niestety nie wydarzyło się barabara, więc nie możemy zrobić sobie żadnego testu ciążowego, ale ja wam zaraz udowodnię, że ona jest w ciąży, tylko muszę sobie wsadzić do gry MC Command Center, żeby wam to pokazać, także robimy szybki reset i już wam pokazuję. No wejdźmy sobie teraz na potwierdzenie, zobaczymy, czy jest to ciąża faktycznie. Jest! Jest to jeden chłopiec, jak widzicie, bez partnera, także tak to wygląda, udało nam się, jak widzicie, tą ciążę doprowadzić do skutku dzięki temu kodowi właśnie. Także superancko. Można też zrobić fajny myk właśnie dzięki kodowi Pregnancy Force Offspring Count i tutaj ID naszego sima. Możemy sobie wpisać na przykład 5 i zobaczcie, co się wtedy wydarzy. Spójrzcie na to, wejdźmy sobie tutaj w ciążę i mamy 5 dziewczynek, czyli możemy mieć więcej właśnie dzieci w brzuchu, nawet 30, 50, ile chcecie. Jeżeli wpiszemy właśnie ten kod, pamiętajcie, że wszystkie te kody macie w opisie. Także zobaczcie, mamy już pierwszy trymestr i następnie musimy wpisać kod. O, właśnie taki. I jak wpiszemy go, to zobaczcie, co się dzieje. Zaczął się poród i możemy rodzić. Ja oczywiście zakończę tą ciążę. Nie chcemy mieć na razie dzieci, także wejdźmy sobie tutaj i nie chcemy. Dziękuję pięknie. Kolejny bardzo fajny kod, który być może niektórym z Was się przyda, bo być może dla niektórych po prostu może to być jakiś problem, może zapominacie i tak dalej, i tak dalej. Jest również kod właśnie taki, czyli Household Auto Pay Bills. Po prostu będziemy już teraz automatycznie będzie nam zabierane z naszej kasy na koncie za rachunki dzięki temu kodowi, jak go sobie odpalicie i tyle, proszę bardzo, zrobione. Dodatkowo jest też kod, który będzie zmieniał naszą pogodę. Jest tych pogód naprawdę wiele, w sensie i jakby rodzajów pogody, więc tutaj ten kod zaczyna się tak, że mamy weather start weather event i możecie sobie wpisać jakąkolwiek chcecie i dalej robimy coś takiego, wpisujemy weather, weather, wybieramy sobie początek, sunny i na przykład hot i wtedy zobaczcie, że pogoda powinna nam się zmienić, że jest właśnie, jak już widzicie, słonecznie I gorąco, a no, zmieniło się. Także widzicie, w ten sposób to wygląda. Tych właśnie rodzajów pogody jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Na pewno jeżeli się postaracie, to znajdziecie w języku angielskim ich nazwy i wtedy będziecie mogli sobie na spokojnie wpisywać. Dobrze, przejdźmy teraz do kodu, który wam już wcześniej pokazywałem, ale to jest nadal dla mnie największy hit i bardzo często go używam. Ten kod wygląda, uwaga, w ten sposób. Jest to właśnie taki kod, który, uwaga, uwaga, zobaczcie, co robi. Najpierw sobie musimy wejść tutaj w drzewo genealogiczne naszej simki. Jak widzicie, nic nie ma. Wpiszmy natomiast ten kod. Na sekundkę Sims się zacięły i wejdźmy teraz do drzewa genealogicznego. Zobaczcie, <laughs> mamy stworzoną całą pięciopokoleniową rodzinę. To nie jest żart, to jest prawda. Mamy rodziców, mamy dziadków, mamy pradziadków i prapradziadków. Więc to jest mega fajne, jeżeli ktoś z was chce, żeby wasz sim miał jakąś historię. Również oni mają różne śmierci, jak widzicie, więc to jest mega super kod, który się mega często przydaje. Ten kod wam zdecydowanie bardzo, bardzo mocniutko polecam. Jeżeli chcecie na przykład zepsuć wszystkie obiekty do jakiejś scenki, do jakichś zdjęć w swoim domu, możecie użyć kodu QA Objects Break. Zobaczcie, jak to wygląda. Za sekundkę wszystko, dosłownie wszystko się popsuło. Jeżeli chcecie natomiast naprawić wszystkie obiekty, to użyjcie kodu qa Object Fix i zobaczcie, za sekundkę wszystko będzie naprawione. To też jest fajne, gdy wam coś przeszkadza, nie macie kiedy tego naprawić i chcecie od razu to naprawić, więc jest to superanckie. Chcecie mieć spalone wszystkie obiekty? Proszę bardzo, <laughs> można to również zrobić. Potem można użyć kodu z fixem i on to wszystko powinien zaraz naprawić, albo i nie naprawi. Natomiast mamy jeszcze kolejny kod, który zrobi nam z wszystkich właśnie obiektów obiekty brudne, że będą fuj i w ogóle z tego powodu, że na przykład to też może się wam przydać w jakiejś scence, dlaczego nie? I oczywiście jak chcecie, to później też możecie wszystkie te obiekty jednym kodem, tym właśnie QA Objects Clean, wyczyścić. Także superancko, to jest mega przydatne również. Dobrze, mamy jeszcze kody, do których przydadzą mi się inni simowie, ale no to też jest kod, żeby sobie po prostu, słuchajcie, tutaj jakiegoś sima, że tak powiem, przywołać, więc mamy kod, który się nazywa Sims Spawn i słuchajcie, możemy w ten sposób milion simów sobie do nas przywołać. Tych simów będzie dużo, będą oni różni, można zrobić sobie 100, 200, więc jest to naprawdę mega, że możemy coś takiego zrobić. Jak jakiś jacyś simowie są przydatni, wiecie, do czegokolwiek wam, to możecie to zrobić. No i dalej wejdźmy sobie do kodu, na przykład, który wygląda tak, sims.age podłoga down i jak widzicie, nasza simka teraz jest w tym przypadku tutaj młodą dorosłą, pewnie ona była dorosłą, tak mi się wydaje, teraz jest co? Nastolatką.
Teraz będzie dzidziuśkiem. <laughs> Jak widzicie, się zmienia powoli. Następnie będzie ona toddlerkiem, jak widać, i mamy tutaj małego dzieciaczka, tylko niestety on jest, jak widzicie, troszeczkę zepsuty, bo nie możemy nic robić i w sumie nie powinniśmy widzieć jej potrzeb, więc teraz już pewnie nie będziemy mogli do Krystyny naszej wrócić. No niestety tak to wygląda. No i dobrze, moi kochani, jeżeli chodzi o kody, to pierwsza część jest zakończona, natomiast jest jeszcze kilka innych sposobów, jak można zmienić Simsy za pomocą jednej modyfikacji, czyli odblokowania specjalnych kodów dla deweloperów, czyli dla twórców gry. Te kody są odblokowane i można je znaleźć w menu, różnym menu tak naprawdę. Na przykład mamy takie menu, klikając z shiftem na skrzynkę po pobraniu moda Enable Debug Cheats, który oczywiście, jego pobieranie oczywiście tych modów i wszystkiego będzie na samym końcu, linki do nich też będą na samym końcu. No i zobaczcie, że to już jest o wiele, wiele więcej rzeczy. Możemy zniszczyć sobie skrzynkę, możemy robić różne rzeczy z mediami. Niestety niektóre rzeczy, jak widzicie, są jedną wielką niewiadomą, więc nie wiemy, co to jest, po prostu wystarczy popróbować. Możemy poprosić o usługę niani, listonosza, gosposi, ekoinspektora, dostawcę pizzy. Różne usługi są tutaj, które możemy poprosić. Możemy sobie stworzyć przyjaciół na przykład i spójrzcie sobie na to. Klikamy sobie stwórz przyjaciół i mamy panią Beatę, która jest naszą przyjaciółką. To też jest dość przydatne, może to nam się przydać do pracy i tak dalej, i tak dalej, więc to też jest mega, mega fajne, że możemy właśnie z tymi ludźmi mieć jakiś kontakt i zrobić to na szybko. Dalej możemy zmodyfikować potrzeby, to jest akurat dzięki kodowi Testingcheats Enabled true. Możemy dalej, jeżeli chodzi o jakieś ciekawsze rzeczy zrobić, to możemy przedawnić sobie rachunki i wymusić rachunki do zapłacenia. Dalej również na Simie mamy możliwość zrobienia różnych rzeczy i klikamy sobie oczywiście z shiftem, możemy sobie zresetować obiekt od razu, możemy modyfikować informacje o Simie, na przykład dodać nastrójnik, dodać karierę, dodać cechę, dać szlaban, postarzyć, odmłodzić. Możemy zrobić właśnie z tej simki wampira, czarodzieja, syrenę i tak dalej. Możemy zmienić cechy osobowości, usunąć nastrójniki, usuwać cechy, ustalać umiejętności, jak widzicie, jakiekolwiek chcecie, więc to jest mega przydatne. Co możemy robić dalej? Możemy odblokować przepisy z różnych właśnie, jak widzicie tutaj, dodatków, które dochodzą i tak dalej, i tak dalej. Więc na przykład, nie wiem, postarajmy sobie się dodać nam karierę. To jest akurat dosyć easy, bo to działa w ten sposób jak telefon. Natomiast możemy również degradować, jak widzicie, awansować. Możemy sobie dodać cechę. Jak widzicie, cechy nie są do końca opisane, ale możemy je zrobić właśnie te pierwsze, a te już są. Jak widzicie, możemy nawet dodać sobie dyplom z jakiejś uczelni i innych rzeczy. No to weźmy, żeby ona miała dyplom z psychologii prestiżowej. No i zobaczcie, nagle okazuje się, że nasza Simka jest mega utalentowana, zdała sobie psychologię na Instytucie Foxbury i tak dalej, i tak dalej. To jest mega fajne, że takie coś działa. Także modyfikowanie informacji o Simie to jest bardzo przydatny kod tutaj, jak widzicie. Jeżeli ktoś nam się w rodzinie nie podoba, możemy go sobie po prostu usunąć z rodziny. Nie ma go. Tą panią też na przykład możemy sobie usunąć z rodziny. Też mega fajne i przydatne. Możemy też dodać sobie, jak widzicie, emocje. Kod intensywności emocji, więc jeżeli gracie tak troszeczkę, można powiedzieć, fabularnie, to również może wam pomóc, w związku z tym, że wiecie, no czasem potrzebne jest wam to, żeby Sim był smutny, a z danego powodu nie możecie tego zrobić, więc szukacie sobie po prostu smutnego, klikacie sobie, że chcecie, żeby wasza simka była bardzo smutna i tadam! I jak widzicie, wasza simka jest smutna. Czy to kiedykolwiek było prostsze? Chyba nie. Możemy oczywiście modyfikować stwórz sima, możemy ustalić w ogóle etap zadań proekologicznych na wyspie. Nigdy w sumie nie próbowałem, jak widzicie, ale różne rzeczy tutaj się dzieją, więc można naprawdę różne rzeczy zmienić. Mamy trzy kropki, tego nigdy nie klikałem. O, możemy zapisać naszą simkę na uniwersytet na przykład, jak chcecie. Możemy wziąć pożyczkę nawet, to też nie wiem nawet jak działa, to chyba chodzi o pożyczkę uniwersytecką. Możemy opcję opalenizny sobie ustawić, słuchajcie, że jest opalona nasza simka, zobaczmy jak to będzie wyglądało. O, troszkę się opaliła, widzicie? Estetycznie. Możemy modyfikować potrzeby, to już wiecie, modyfikować grę w kręgle, możemy dodać jej małżeństwo albo wyczyścić, możemy, słuchajcie, dodać jej kolekcję, to znaczy, że nasza simka po prostu zebrała wszystko i to wtedy właśnie ta kolekcja się jakby zapełni dzięki temu kodowi. Możemy dodać chorobę naszej simce, czyli ustawić choroba, że jest właśnie w stanie ciężkim, jest odporna na wszystkie choroby, że jest niegroźna ta choroba dla niej, rodzaj choroby nawet możemy ustawić, jak widzicie, więc wszystkie tutaj rzeczy, o których sobie tak naprawdę marzyliście, są one tutaj obecne. Co jeszcze mamy dodatkowo? Możemy dodać na stronnik interakcji magiczne fasolki dać, możemy dać obiekty systemu dochodzenia do wyposażenia, także wszystko, wszystko czego potrzebujecie, bo te kody również mają właśnie deweloperzy w grze, w Simsach, właśnie twórcy gry, to im pomaga jakby szybciej rozwiązywać jakieś problemy, działać i tak dalej. Możemy zmienić zachowanie postaci niezależnych życia eko, możemy zabić naszą simkę, możemy zmienić jej wizerunek właśnie, jeżeli chodzi o zostanie gwiazdą. Możemy jej kazać wyjść z domu, wybrać zlecenie kariery, usunąć nastrój związany z pożarem, uprowadzić przez kosmitów ją, możemy przemienić w szkielet i takie inne. Ja bym chciał, żeby uprowadzili na przykład tą panią nam kosmici. Czy to się nam uda? Zaraz zobaczymy, bo oczywiście ten kod też jest lekko zbagowany, nie do końca działa. Słuchajcie, uprowadzimy przez kosmitów ją <laughs> na szybko, bo słuchajcie, to też można wywołać. Patrzcie na to. Ja pierdzielę. Nie no, to jest, słuchajcie, życie, te kody, wszystko. To jest piękne. Widzicie? Porwali ją kosmici. Widzieliście kiedykolwiek porwanie kosmitów? Ja je widziałem z 2-3 lata temu, jak grałem ostatnio w Simsy, więc jakby się więcej nie zagłębiałem w to i nasza Simka zniknęła i pewnie sobie wróci niedługo. To jest piękne, naprawdę. Dodatkowo możemy jeszcze oczywiście robić różne interakcje na obiektach, możemy klikać sobie z shiftem zniszczyć obiekt, możemy zapchać pnączami, zabrudzić, uzbroić od ataku rośliny, ustawić sobie na głowę, to już akurat można wszędzie, resetować, niszczyć. No i słuchajcie, przyszliście tutaj na rzecz najważniejszą, ale myślę, że na sam koniec trzeba zrobić to z przytupem. Więc naspełnujmy sobie tutaj simów troszeczkę. Spawn sims, sims spawn.
I jak sobie będziemy mieli troszeczkę tych simów, słuchajcie, jak widzicie, mamy już pełną chatę, ale tych simów możemy sobie doprowadzić do 100, jak i tak naprawdę więcej, więc tutaj nie ma dużego problemu. Jak widzicie, tych simów, no tutaj mamy sporo, jak widać. No i teraz klikając shiftem na podłogę możemy sobie rozpocząć pożar i tych wszystkich simów pozabijać. To jest dopiero piękne, co? Także możemy sobie stworzyć ogromny pożar i właśnie w ten sposób skończymy sobie ten odcinek. Także zróbmy sobie ogromny pożar, na pewno wam się też to do jakiejś historii przyda, mam taką nadzieję. Także rozpoczynamy pożar. Uwaga, wszyscy dzisiaj spłoniecie. Życzę wam powodzenia w przeżyciu. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze pomiędzy nimi, żeby przypadkiem wszyscy się spalili. I uwaga, 3, 2, 1. Zaczynamy. Niestety nie zaczął się tutaj na chodniku, ale zaczął się tutaj na parceli. Mamy ogromny, wielki pożar. Niektórzy próbują, słuchajcie, go powstrzymać, ale czy im się uda, tego nie wiemy i się pewnie tego się nigdy nie dowiemy, bo musimy przejść teraz do instalacji tych modów. Musicie zobaczyć, jak je zainstalować, skąd je pobrać, jak wsadzić je do gry. Także cóż, przejdźmy tam i zobaczcie, jak to instalować. Mam nadzieję, że wszystkim wam się uda to zrobić. Chodźmy. Raz, dwa, trzy. Jeżeli chodzi o pobranie tych modów, to będziecie mieli w opisie link do właśnie dwóch plików, które są wam bardzo potrzebne. Tutaj macie je właśnie na ekranie, jak widzicie. Jest to plik TMEX All Cheats, który odblokowuje nam właśnie wszystkie te deweloperskie kody, które widzieliście, i Enable Debug Cheats. To jest właśnie kod, który odblokowuje nam właśnie te kody takie, które klikamy na przykład na Sima i coś w tym stylu. I nie ma prostszej rzeczy niż właśnie wrzucenie tych modów do gry. Musimy sobie wejść w ten komputer, dokumenty Electronic Arts, The Sims 4 Mods. Przeciągamy to z naszego folderu tutaj i już jest wszystko ok. Oczywiście musicie pamiętać, że jak jesteście w Simsach, to również musicie zaznaczyć kilka rzeczy, aby te kody odblokować. Wejdźcie sobie później w opcję gry. Następnie wejście sobie w inne i tutaj macie dwie ważne rzeczy. Musicie włączyć zawartość zmodyfikowaną i mody, a następnie modyfikacje ze skryptami muszą być włączone. Bo to są modyfikacje ze skryptami, więc jeżeli tego nie włączycie, to po prostu one nie będą działały. I jeżeli chodzi o pobieranie tych modów, to tak naprawdę wszystko. Mam nadzieję, że ten film wam się przyda i te rzeczy, które wam pokazałem, się wam przydadzą, bo to są naprawdę rzeczy, które można powiedzieć, no dosyć często mi osobiście się przydają, więc mam nadzieję, że wam przydadzą się również. A póki co będę wam wszystkim dziękował za oglądanie tego filmu. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy wam się to przyda, no i oczywiście zostawcie subskrypcję, a ja już będę wam dziękować. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, do następnego i cześć!